Hej, cześć, siemano wam wszystkim, tutaj ja, theromanek100 i w tym krótkim filmie chciałem was zaprosić na moje restreamy konferencji na E3 2019. Cała impreza startuje już jutro, a więc w sobotę 8 czerwca. Zaczynamy od EA Play. Początek streama to godzina 18. Generalnie wszystkie potrzebne linki i informacje znajdą się w opisie. Tam znajdziecie dokument ze wszystkimi wydarzeniami, dlatego że każda konferencja to będzie oddzielne wydarzenie na YouTubie, żeby później po prostu było mi lepiej ze wrzucaniem zapisów. Oczywiście wszystkie zapisy od razu po zakończeniu konferencji będą publiczne, tak więc jeżeli czegoś nie będziecie mogli oglądać na żywo, zawsze będziecie mogli obejrzeć powtórkę. Spodziewajcie się także oczywiście mojego komentarza na temat tych konferencji, również mojego brata, dlatego że jak co roku on będzie ze mną oglądać. Zapewne nie wszystko, ale większość tych najważniejszych konferencji on na pewno ze mną oglądać będzie. No i generalnie przez 3 dni już właściwych targów będziemy oglądać różne panele, wywiady, wystąpienia i tak dalej, które jeszcze tak naprawdę nie do końca są poogłaszane. To, co znajduje się teraz w tym terminarzu, jest subject to change, czyli może się zmienić z czasem, szczególnie tak jak właśnie mówię, te 3 dni już właściwych targów, ponieważ tam będą również jakieś na pewno streamy IGN-u, GameSpota, innych tych dużych zagranicznych serwisów, które po prostu będą miały swoje wywiady, swoje panele, swoje prezentacje. Póki co jedyne, co jest pewne na 100% z datami i z godzinami, to E3 Coliseum. Tak więc to będziemy w głównej mierze oglądać, ale jak mówię, jeżeli będzie się na przykład właśnie z jakimś panelem na Coliseum pokrywało coś, co mnie zainteresuje bardziej, to wtedy po prostu na bieżąco będziemy ten grafik modyfikować i będziemy oglądać po prostu to, co mi moim zdaniem jest najbardziej, najbardziej warte oglądania i co mi po prostu najbardziej podchodzi. Tak więc już ja tego filmu już nie przedłużam, mam nadzieję, że on Wam się podobał. Zapraszam Was bardzo serdecznie do ustawiania sobie powiadomień odnośnie tego, kiedy się dane wydarzenie zaczyna, no i zapraszam do wspólnego oglądania. Mam nadzieję, że ktoś tam mi będzie towarzyszyć, ponieważ niektóre konferencje są bardzo późno w nocy, o 4 rano nawet bodajże Devolver Digital się dopiero zaczyna. Także no zdecydowanie będę się tutaj dopomagał monsterkami i tak dalej, i tak dalej. Mam także nadzieję, że Wam się spodoba grafika, jaką przygotowałem w tym roku na E3, ponieważ napracowałem się nad nią bardzo dużo, szczególnie nad wyglądem streama i nad terminarzem, który również będziecie mieli na żywo na streamie, gdzie będą po prostu wypisane wszystkie nadchodzące wydarzenia z dokładną rozpiską. To robiłem naprawdę długo, żeby zrobić to ładnie, tak więc mam nadzieję, że Wam się to spodoba. Jeszcze Wam tego nigdzie nie teasowałem. Zobaczycie to jutro dopiero już na właściwym streamie z EA Play. Tak więc cóż, tak czy siak, już tego filmu bardziej nie będę przedłużać, bo i tak wyszedł zbyt długi. Mam nadzieję, że on Wam się podobał. No i komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, a przede wszystkim oglądajcie. No i do kolejnych filmów. Na razie. No i cześć.